Tu mamy Marusię. Patrzcie, jaka ładna kiciunia. Tu mamy <clears throat> naszego Malibusia. Pokaż, jaki pychol. No pokaż pycholek. Maruśka. A właśnie, Maruśka dalej syczy. Dobrze, najpierw jej zakropię oczko, żeby już czas biegł. A potem będę się zajmować niuńkiem. Jak tam twój pychol, powiedz. Jestem bardzo ciekawa. Za oknem jakieś wiercenia straszne. Trwa budowa wieczna. Także jeszcze całe lato będziemy się męczyć tymi wszystkimi odgłosami budowlanymi. Po prostu tak żeśmy kiedyś fajnie tu mieszkali. Ale to się wiele lat temu zmieniło. Kiciulka kochana, malutka, hej, kiciuleczka. O, jaka niedobra jestem, co się stało? Co się stało? Ojej, nie lubisz już ciotki? Moje biedactwo, zakropiła ci oko i już od razu nie możesz otworzyć, tak? Ale musimy to robić, wiesz, ptaszku? Musimy, kochanie. No, a tutaj jeszcze raz próbujemy podejrzeć chłopaczka. No co ty taka dzisiaj niedobra? Co się stało? Boli coś kotka? Pokaż, niuńku. No wiecie, to nie ma szans, nie? To jest kwestia tutaj, to jest taka, czy to jest suche, czy to nie jest wilgotne, czy to zasycha, czy to się robi taka blizna, która z czasem zarośnie. Moim zdaniem tak, ale w czwartek idziemy na kontrolę. Zabieram też Rio w czwartek, ponieważ no nie podoba mi się on, schudł trochę i niestety mam złe przeczucia. Wiecie, w pewnym momencie się zaczyna ta cholerna białaczka i nie ma szans. Chciałabym, żeby u niego było inaczej. No, także dzieciaczki sobie tutaj śpią. Zaraz będę jeszcze śpią. <laughs> Uciekły sobie. Będę zaraz jeszcze smarować wszystko, jeszcze raz kropić Marusi. No i kolejny dzionek przed nimi. Także jeszcze chwilę muszą tu posiedzieć, niestety. Marusia sobie wygląda przez okienko.
Interesują. Ile tutaj pszczółek, słuchajcie, ile już tutaj lata różnych owadów. Szkoda, że znowu będzie zimno. No ale już takie naprawdę, no jakoś tak ta wiosna przechodzi, przynajmniej mnie tak nieciekawie, ponieważ wciąż jest zimno. Siedzi się w domu i człowiek się nie cieszy. A wszystko kwitnie jak szalone, niezależnie od tego, że jest trochę zimniej niż zwykle. Pełno tutaj pszczółek, tak, kochanie? O, pokaż, jakie masz śliczne oczko, piękne. No, a tutaj zobaczcie, kto sobie takie miejsce wybrał. Cześć, maluchu. Cześć. A chodź ty do mnie troszkę na kolanka. Pójdziesz troszeczkę? Hej. No mój kotek śliczny, taki ładny kotek. Taki śliczny. A kto robi takie uszy? Kto robi takie brzydkie uszy? Ojejku, a co to takie dzisiaj kotki niedobre dla mnie? Jeden i drugi taki niedobry. Przecież zazwyczaj się dałeś drapać. I było wszystko fajnie. Cio, maluszku, maluchu. Cio, kochanie. Pokaż ten swój pycholek śliczny, pokaż te swoje oczka. No, mój koteczek mój. Ty jesteś taka mieszanka, nie? Byłeś taki rasowy. Gdzieś tam twój przodek jakiś był. Taki kot syjamski. No, ale się przypałętał jakiś tatuś albo mamusia. Normalny, taki europejski dachowiec. I stąd masz taką główkę, do połowy taką, a do połowy siaką. Wiesz? Wszystko dobrze u ciebie? Chodź, pójdziemy teraz, wiesz gdzie? Do ciotki na kolanka, co ty na to? Chodź, ja ciebie wezmę. Chodź, zobaczymy, czy się dasz. No, chodź. O, na kolankach mamy kotka. Marusia siedzi dalej na okienku. A tu mamy kolegę. Kolega jest dość niepewny swojego losu. No, ale daje się głaskać. Tak? Taki jestem ładny kotek. A pokaż pycholka, pokaż, ja chcę zobaczyć. No moim zdaniem to bardzo tak wyblakło. Zobaczymy, co pani doktor powie jutro. Mam nadzieję, że same dobre wiadomości będą jutro. Tak?
Jutro będzie dzień dobrych wiadomości. <laughs> Śliczny jesteś. Prześliczna kitka. Prześliczna. Oj, filmy to beznadzieja po prostu całkowita. Ciekawe, jak ci się taka rana zrobiła. Co te koty nie wymyślą, prawda? Teraz dwa koteczki. No, troszkę sobie poddychaj. Powietrzem. Tak. To też będzie przepiękne kocisko. On jest taki naprawdę taki smukły. No, to jest taki kotek w typie rasy. Ta też w typie rasy. Aj, ty, niuniu, dałaś popalić nam, co? Aj, aj, aj. Jest kiciulka. Ja się troszeczkę zaczęłam jej bać, bo ona mnie dzisiaj próbowała podgryzać. Najwyraźniej już jej potulność mija. Oj. No, czekaj, bo nie mogę cię wyjąć, wiesz? Hej, dzień dobry. Pokaż się wszystkim. Ty złośnico mała, ty. Poskromienie złośnicy. Ty mała złośniczko kochana. Chodź, najpierw damy ci te kropelki. No już, tylko jedno oczko, tylko dwa rodzaje kropelek. Jedna, czekaj. Weszły? Pokaż. Tak. Dobrze, bardzo ładnie, powiem ci, wygląda wszystko. Elegancko, bardzo ślicznie. Bardzo ślicznie wygląda, moje maleństwo. Ty jesteś taki jak samit. Ty jesteś taka mięciuteńka. Fajna jesteś, kiciulka, wiesz? <laughs> Tylko złośniczka nasza. Nasza złośnica lwowska. Co tu masz? Pokaż. Nic, piękne uszko, czyściutkie, tak? Chodź. Teraz musimy ci niestety jeszcze robić to. Dawaj. Tak i...
Dobrze. Teraz było ekstra. I zostały tylko jedne kropelki. Wiesz? O, taki śliczny brzuszeczek. Coś tu też masz po tym zabiegu, masz taką tą rankę jakąś. Nie podoba mi się ona, powiem ci. Wiesz, czy tam nie został jakiś szew? Ona miała robiony gdzieś tam w Lwowie na szybko ten zabieg. Tak to się skończyło, bo szczepienie, kastracja, cała podróż, stres z tym związany i kotek rozchorował się. Tak. O! To jest charczenie, czy to są próby mruczenia? Troszkę mi tutaj coś tam przeszkadza, tak? Przeszkadza koteczkowi? Oj. Oj, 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 oj. Przeszkadza ci? Następnym razem muszę wziąć nożyczki, wiesz, i ci powycinać takie malutkie kudełki. Po co ci one? No, po co ci te kudełki tutaj? Oj, oj, oj. Jak tam, ptaszynko? Oj, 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 co się stało? Mruczysz? Już się przestałaś być zołzą? Już przestałaś być taka zła? <clears throat> Niesamowity kotek. Niesamowity kotek, tak? Taki kochany. Taki kochany kotek. Dobra, dawaj oczko, ostatnia kropelka dzisiaj. Dobra. O, ty chyba naprawdę mruczysz. Takie gardziołko chodzi. Niesamowite. Niesamowite. To wszystko już skończyłyśmy na dzisiaj zabiegi. Ale dziewczyna niestety odchodzi. Mówi wszystkim pa, pa, pa. <laughs> To głuptas. To jest głuptas. To jest taki mały głuptas. O, jaki głuptasek. Jak to łapę tu wystawia, powiedz. Kto wystawia łapkę? Kto? No, chodź, szczoteczką troszeczkę. No, troszeczkę kotka szczoteczką. Poczeszemy. Taki ładny kotek. Taki śliczny. No. O, jaka niedobra. No, niestety, Marusia, słuchajcie, jest złośnicą. A ja zobaczę, czy w umówionym miejscu czeka jeszcze Malibu. Zaraz zobaczymy.
Bo Malibu zawsze czeka tutaj. O, czeka, patrzcie, jaki cwaniaczek. No, czeka tutaj. Tak? Hej, jesteś? Jesteś, fajnie. Fajnie, że jesteś. Czekaj, przesuniemy to. Przesuniemy tutaj troszeczkę. O. No i troszkę Malibusia pomiziamy. Ciekawe, czy kotka już można by próbować stąd wyciągnąć. Czy jeszcze troszeczkę ryzykowne to jest dla rąk. Jutro cię będę łapać, kolego, wiesz? Jutro cię będę łapać, bo jutro idziemy do weta na kontrolę. Jestem bardzo ciekawa, wiesz? Bardzo jestem ciekawa, co tam u ciebie. Jak ten pycholek. Hmm? Czy on lepiej wygląda? Czekaj, jak to zrobić, jak to zrobić? No nie bój się, nie bój. Pokaż tego pycholka, pokaż. Pokaż pycholeczka. No, ładny kotek. Ładny. A kto się tak wyginał wcześniej, brzuszek wystawiał, a teraz patrzy na mnie złym okiem. <laughs> Takim okiem na mnie patrzy kotek. To co, żegnamy się z ciotkami do jutra, powiedz. Jutro was wszystkich zaskoczę. Pani doktor powie, pięknie się goi. I innych wyroków, że tak powiem, nie przyjmujemy w ogóle do wiadomości. Ok? Piona. Nie bój się, kochanie. Nie bój. Nie bój, ciotka tylko tak długo gada, wiesz, i dużo. Nie bój się, kochanie. No dobra, no to żegnamy się. Do jutra. Pa, pa.